Dzień doberek, witam wszystkich. Mam nadzieję, że mnie słychać, troszkę wieje. Zobaczcie, świtu jeszcze nie ma, słońca jeszcze nie wzeszło, a my już jesteśmy na rybach. Czarne chmury, takie dziwne, ciężkie. A tam za drzewami próbuje się przedrzeć i obudzić dzień. Pewnie za niedługo wstanie. Marwczoło. Zresztą zwiedziały się, że tu jest. Wiatr jest, ale i tak one są. Dobra, bo ja tutaj wam widoki pokazuję wschodu słońca, a do niego jeszcze trochę. Co najmniej <clears throat> 25 minut. Ja biorę się za łowienie, rozkładanie. Zapraszam do oglądania. Was witam już z miejscóweczki. Mamy pierwszą rybkę, jeszcze ciemno. Chyba leszczyk standardowo będzie. Tak, to jest leszczyk. Ale już dosłownie po minucie. Waliły. Dosłownie po minucie mamy rybkę. Weź tu, pokaż się. Jesteś pierwszy dzisiaj. Także zasłużyłeś na pokazanie. O, nieduży leszczyk. Także łowimy. Klimacik fajny, niebo niebieskie. Leszczyk wziął na czerwonego robaczka. A moi drodzy, mamy rybkę ciut większą. Przed chwilą złowiłem nawet płoteczkę. Co ostatnimi czasy nie jest to zbyt częstą zdobyczą. Tu jest pewnie leszczyk ciut większy. Tak. Albo krąpik. To jest krąpik. To jest ładny krąpik. Waleczny grubas. O, jaki gruby, fajny. Także rybka bierze. Dzisiaj troszkę inny punkt widzenia. Niewiele widać, to o wiele więcej będziecie widzieć wody i ryb.
Łowię na pszenicę. Jedno malutkie ziarenko pszeniczki i coś tam się dzieje. Nie było jakichś dużych ryb. Leszczyki, ta płoteczka, no i teraz krąpik. Miałem masę brań, których nie mogłem <laughs> zaciąć. Bardzo szybkich, ale to było brania tych płoteczek. Płotka nieduża, taka około 20 cm. O, i jest branie przy was. Jest rybka przy was. Najprawdopodobniej leszczyk, tak jest. Także pszeniczka działa. Ryby biorą. Zaczęło wiać, tak się zrobiło nieprzyjemnie. Ale tragedii nie ma. Leszczyk. Taki. O. Górna warga. Czyli dobrze wcięty, dobrze ustawiony grunt. Lecimy z tematem. O kurde, moi drodzy, chyba mamy płoteczkę większą po zachowaniu. Poszło tam sobie w odrę. I takie szarpanie jak płoteczki. Zobaczymy. Jak będzie płotka, to będzie fajna. Chyba że to nie płotka, no ale na moje oko może być to płotka. To nie płotka. To będzie leszcz. Ale aż dziwne, bo zachowanie było płotsze. Może to kleń jest. A, to jest kleń. Dlatego mnie tak zwiódł, bo klenie nie brały. Ile jest kleń?
Tego tak otrząsł sobie wodę. Chodź tu. Cicho, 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 cicho. O! Klenik się pojawił u nas. Proszę bardzo, jest ładny klenik, ale one są piękne ryby. Piękne ryby, klenie. Poszedł w Odrę, w nurt, dlatego on mnie zwiódł. Oj, powiem wam, że po tym kleniu stwierdziłem, że może są klenie. Zacząłem łowić na groch. <laughs> I powiem wam, że są. Trzeci kleń z rzędu. Trzeci klenik z rzędu to jest. O, idzie w kamienie, skubaniec jeden, ale napiera. I po kleniu. Nie wiesz. Spiął się. Ajajajajaj. I zaczynam się zastanawiać, czy to był kleń. Patrzcie, jaki długi mam. No ale to ewidentnie było branie klenia. Ewidentnie był napór w kamienie. Kurde, no nie wiem, może to będzie żyleć. I tak się zachował dziwnie. Szkoda, bo to była największa ryba dzisiaj. Na pewno. Na 100%, ale jak są brania na groch, trzeci groch, trzecie branie, trzecia ryba. Także może akurat zaczną się większe rybki na kamień. Udało mi się znaleźć jakiś taki jeden dziwny groch, zielony. Suszony groch przecież to jest zrobiony w szybkowarze, a ten był zieloniutki. Fajny i od razu branie i to fajnej ryby. O, znowu było branie, dobra. Są klenie najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej są to klenie. Szybkie brania mocne, takie kleniowe. Także pilnujemy kleni. Ja się na razie nie rozłączam. Nagrywamy, może się uda nagrać zacięcie.
Jest branie, jest ryba. Jest odjazd w odrę, ale to jest klenik na pewno. Po zachowaniu jestem pewien, że to jest kleń. Już idzie w kamienie, oczywiście. Na pewno to nie jest takie, jak był przed chwilą na haku, ale jest. Dobry jest. Wszedł mi tutaj normalnie w te gałęzie od razu. I proszę, mamy klenika. Ładnie zapięty tutaj w wargę. Czyli ryba bierze. Jak są klenie, trzeba dawać jeść. Już to mówiłem nieraz. Zresztą każdej rybie trzeba dawać jeść, żeby żerowała. Ale kleń lubi dużo zjeść. Lubi napchać gębę całą. Mamy klenia. Moi drodzy, na groch. Oczywiście. A tak myślę około 40. Tak jest.
Mamy klenika, piękny klenik, ja już jestem czarny jak murzyn. Ryby biorą. O, ten wziął dosyć mocno. Ten wziął dosyć mocno. Groch połknął. Szukamy grocha jasnego, żeby go było widać z daleka. I że to jest fajny kąsek, łakomy. Żeby go szybko zjadły ryby. <laughs> Uuu, będzie chyba ładny leszczyk, moi drodzy. Jakiś duży. Ale leszczyk. O, chodź tu, maleństwo moje, ty. Chodź, chodź. Podbieraczek. Taki leszczyk się nam pojawił. Bardzo sympatyczny. Wypięty delikatnie. O, już jest wypięty. Wziął na groch z czerwonym robakiem. Coś innego. Zaciekawiło go. No to znowu założymy czerwonego robaczka i założymy pszeniczkę. I zobaczymy, czy oj, jakiś patyk płynie. Musimy rzucić za niego, żeby sobie popłynął. Ile tam mamy nagrania? Nie wiem. Zaraz koniec.
A, sprowokowaliśmy branie teraz. Robaczek z pszeniczką, zatrzymanie. Zatrzymanie spławiczka, przyhamowanie. Mam nadzieję, że nagram minuta 30. No to powinno. No leszczyk też. I popatrzcie, czyli te robale. Zaczęły podchodzić leszczyki. Mniejszy niż przed chwilą, ale już taki powyżej 30. Taki leszczyk. O, już wypięty. Widać, widać. Moi drodzy, kończymy łowienie na dzisiaj. Tak jak mówiłem. O, chodź, bo się pokaleczysz. Klenik poszedł. Leszczyki. Leszczyki ładne. Piękne. Całe wiadro. Płotki, o, płoć. Jakby tak człowiek chciał z tego wyżyć, to podejrzewam, żeby przeżył. <laughs> Przeżyłby na darach natury. Pozdrawiam. Dzisiaj krótko, zwięźle na temat. Było mało czasu też. Do pracy za chwilę idę. Do pracy, kawa, śniadanko w domu. Trzymajcie się. Dzięki za komentarze, za pozytywny odbiór. Na razie i do następnego. Siema.